Kolejny raz spotykamy się na lekcji. Na poprzedniej godzinie mówiliśmy o łące. Wiemy już, że łąka to duży obszar trawiasty, na którym nie ma krzewów i nie ma drzew. Poznaliśmy już rośliny rosnące na łące. Szczaw zwyczajny, kminek pospolity, krwawnik pospolity, babkę lancetowatą, chrzan pospolity i mniszek lekarski. Popatrzmy, jak wygląda łąka. Piękna, prawda? Piękna łąka kwietna. Na stronie trzydzieści pięć, przepraszam, dwadzieścia pięć w podręczniku, oprócz roślin mamy pokazane zwierzęta, jakie żyją na łące. Popatrzmy, są ptaki, pliszka siwa, czajka, są owady, takie jak trzmiel, pasikonik, paź królowej, są ssaki takie jak zając oraz są jeszcze inne organizmy, takie jak na przykład dżdżownica. Na łące, tak jak oglądaliśmy poprzednio, będą motyle, biedronki, trzmiele i pszczoły, ślimaki, lisy, sarny, bociany, zające, gady i płazy. Spójrzmy uważnie teraz na te zwierzęta, które są umieszczone w naszym podręczniku. Pliszka siwa biega po ziemi, szukając owadów i zobaczmy, jak ona wygląda. Tak, brodzi sobie w wodzie i szuka tam owadów wodnych. Mieszka więc na łąkach podmokłych. A jakie dźwięki wydaje? Czajka buduje gniazda na ziemi. Zobaczmy czajkę. Też brodzi. Ma charakterystyczny czubek na głowie i jest biało-czarna. Nóżki widać takie czerwone jak u bociana. A jakie dźwięki wydaje czajka?
Trzmiel. Trzmiel to krewny pszczoły, zapyla kwiaty. Zobaczymy trzmiela przy pracy. Ma dosyć silne odnóża przednie, którymi potrafi otworzyć, rozsunąć kwiaty i tam właśnie zdobyć nektar. Pająk krzyżak tka pajęczyny, w które łowi owady. Rozciąga między roślinami pajęczynę. Kiedy owad wpadnie w tą pajęczynę, to zawija y, tego owada w pajęczynę i następnie wypija soki z owada. W ten sposób się żywi. Pająk krzyżak, bo na swoim grzbiecie, czyli na swoim odwłoku ma po prostu znak krzyża. Zając. Zając ma bardzo silne tylne odnóża i może właśnie na tych odnóżach sprawnie skakać. Jego odnóża nazywano skokami. Mamy również dżownicę. Spulchnia ona ziemię. Zaliczana jest do pierścienic, bo ma ciało podzielone na takie segmenty, na pierścienie. Odżywia się resztkami roślin. Wśród organizmów jest jeszcze pasikonik, podobny trochę do świerszcza. Ma też tylne odnóża skoczne. Może sobie sprawnie skakać na tych odnóżach, ale ma też skrzydełka, za pomocą których sobie lata. No i najfajniejszy organizm, który nam się najbardziej podoba, to oczywiście motyle. Paź królowej żywi się nektarem z kwiatów, bardzo lubi kwiaty kminku. Ma taki aparat gębowy w postaci rurki i tą rurkę właśnie wsuwa do kwiatów, żeby wypić nektar. I posłuchajmy na koniec dźwięki łąki.
Jak już obejrzeliśmy, to przejdziemy do ćwiczeń na stronę trzydzieści trzy i rozwiążemy różne zadania. Na ostatnich zajęciach, na ostatnich zajęciach mówiliśmy o pisowni ukreskowanego w końcówkach ówka, a dzisiaj popatrzmy na wyrazy, które mają u wymienne na o. Uzupełnij brakujące litery i połącz wyrazy w pary. Wpisujemy na przykład tutaj ziółka i łączymy ziółka, bo zioła, mrówka, bo mrowisko. Kiedy już to zrobicie, zapiszecie nazwy zwierząt zawierające literę U kreskowane. W zadaniu trzecim trzeba będzie rozwiązać krzyżówkę. To oczywiście jest bóbr, to ósemka, to wóz, to stół, to słój, a to samochód. Trzeba wpisać wyrazy, a potem z kolejno czytanych niebieskich liter utworzy się hasło. Oddziel kreskami wyrazy i zapisz w zeszycie i wyjaśnij ich pisownię według wzoru. Nie będziemy dzisiaj zapisywać w zeszycie, ale dzielimy, prawda? Wieczór, bo wieczory. Potem y, wzór, bo wzory i tak dalej razem z rodzicami y, poćwiczycie odmianę ukreskowanego na O. Na stronie trzydziestej czwartej mamy następujące zadanie. Tam narysowała wysokie trawy, kwiaty, motyle, biedronkę i bociana. Potem pobiegła na łąkę. Kasia zapakowała do plecaka kredki i blok. I musimy przeczytać te zdania, a następnie zapisać je we właściwej kolejności. No oczywiście zaczniemy od Kasia zapakowała do plecaka kredki i blok, a potem się zastanowicie, które zdanie będzie kolejne. Powstanie nam takie krótkie po prostu opowiadanie. Rysunek Kasi nie jest kompletny. Dorysuj to, czego na nim brakuje. Szukaj podpowiedzi w tekście. No i sobie patrzę do tekstu. Kiedy patrzę do tekstu, to widzę, że tak. Narysowała wysokie trawy. Trawy są. Zmniejszę może odrobinkę, żeby było lepiej widać. Trawy są. Narysowała kwiaty. Kwiaty są. Narysowała motyle. Patrzę. Oj, nie ma. Narysowała biedronkę. Jest. Narysowała bociana. Jest. W takim razie co trzeba będzie dorysować? Oczywiście latające motyle. Powiedz, co narysowała Kasia? Jakie rośliny i jakie zwierzęta? Więc narysowała biedronkę, motyle, bociany, a z roślin narysowała trawy i stokrotki.
Otocz żółtą pętlą nazwy roślin, a niebieską nazwy zwierząt. I sobie czytamy. Mak to jest roślina. Koniczyna to roślina. A kret to zwierzę i tak dalej po kolei. Nazwy roślin i zwierząt to rzeczowniki czy czasowniki? O te nazwy roślin i zwierząt zapytamy co? W takim razie będą to rzeczowniki. Życzę miłej pracy. Do usłyszenia.